Tak się jakoś złożyło, że już po raz trzeci z rzędu mam okazję odwiedzać dawne gry i komputery, cykliczną imprezę przeznaczoną dla prawdziwych geeków, odbywającą się w Krakowie. Jak sama nazwa wskazuje, oczywiście głównym punktem programu są tu dawne gry i dawne komputery. Jednak tak naprawdę, kiedy patrzy się na to wszystko z boku, jedno jest pewne, nie to jest najważniejsze. Najważniejsze są wspomnienia i te chwile, w których można spotkać się z takimi samymi pozytywnymi wariatami. Co ciekawe, patrząc na lata ubiegłe, trudno powiedzieć, żeby dawne gry i komputery zatrzymały się w miejscu. W tym roku organizatorzy jeszcze bardziej niż zwykle postawili na interakcję między odwiedzającymi. Idąc tym samym torem, mamy dla Was małą propozycję. Obejrzyjcie ten materiał jeszcze raz i postarajcie się odgadnąć tytuły pokazywanych gier oraz nazwy urządzeń. Nagród wprawdzie żadnych nie przewidujemy, ale nie o to chodzi. Spójrzmy tutaj. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy wydaje się być naprawdę nie bardzo odległy, a jednak w świecie komputerów jest to dosyć spory kawał czasu. Specjalnie dla Was przewertowaliśmy jedno z czasopism wydanych właśnie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Spójrzcie, o czym wtedy się pisało. A ponieważ prawdziwy geek nie stawia kropek na końcu zdania, my również w tym materiale jej nie postawimy. Zamiast tego zapraszamy Was do obejrzenia klasycznej już akcji z kultowych Wormsów. Trochę na zielonym ekranie, ale to jest właśnie magia dawnych gier i dawnych komputerów.